Hej kochani, zapraszam Was serdecznie na nowy filmik, w którym będziemy sobie testować nowości z marki Hean. Będą to bronzery, rozświetlacze, puder do twarzy, korektor, podkład, takie rzeczy. Ale znajdą się tutaj również rzeczy, które są dla mnie nowe, ale na rynku są już jakiś czas. Więc zapraszam serdecznie do oglądania. Zapraszam serdecznie na makijaż wykonany marką Hean. Będą tutaj kosmetyki, które już wcześniej miałam w swojej kosmetyczce, ale ostatnio przybyło kilka nowości, jestem ich bardzo ciekawa, więc przechodzimy szybko do działania. Nie mam jedynie bazy z Hean pod makijaż i chyba żadnego produktu do brwi nie mogłam znaleźć po prostu w kosmetyczce i też nie pamiętałam, czy mam coś z Hean, czy nie mam, więc brwi zrobię sobie później po prostu poza kamerą tak szybciutko. No i przechodzimy już do filmiku. Mam chyba nowy podkład z Hean. Jest to HEAN Vision Matte Smooth. Podkład matująco-wygładzający. Ja mam go w odcieniu 800 Vanilla. Przeczytam teraz szybciutko, co tutaj obiecuje producent. Podkład o lekkiej, nietłustej konsystencji, zapewnia trwałe krycie, matowienie i wygładzenie. Idealnie nakłada się i adaptuje do odcienia skóry. Nieodczuwalnie zastyga, tworząc trwały film, który mocno kryje niedoskonałości. Profesjonalny podkład z olejem arganowym do każdego typu cery. Kolejny podkład do każdego typu cery. No zobaczymy. Mam również nowy korektor z Hean. Z tego co wiem, to jest to najnowszy korektor z Hean. Ja mam już jeden w swojej kosmetyczce, bardzo go lubię, taki longwear, ale dzisiaj przetestujemy sobie ten, bo to jest nowy. On się nazywa High Definition, czyli jakiś HD, Modeling Illuminator. Pod oczy i do twarzy. Trwały, kryjący korektor do rozświetlania twarzy i okolicy oczu. Idealnie rozjaśnia, modeluje wybrane partie twarzy, maskuje cienie pod oczami, drobne zmarszczki, niedoskonałości skóry. Lekka formuła z proteinami pszenicznymi oraz technologią Tensap nawilża, wygładza delikatnie, napina skórę. Świetnie łączy się z kremem, bazą, podkładem lub pudrem, odpowiedni do wszystkich typów cer. Ok. I mam również puder z tej wersji Vision. Loose Powder, Setting Powder. Ja mam go w odcieniu 601 Neutral. Wiem, że 600 to jest chyba wanila, tylko on jest bardzo żółty, więc się zdecydowałam na ten. Ultra lekki, wygładzający puder do utrwalenia. Nadaje satynowy mat, niweluje błyszczenie dla każdego typu cery, w tym wrażliwej, beztalkowy. Warto wiedzieć, puder bez talku, drogeryjny. I oczywiście puder pod oczy z Hean, którego będę używać, ale to już jest dobrze znany Wam i mi również. Puder z Hean Lightning Secret Eye Powder. Bardzo lubię ten puder pod oczy, więc przechodzimy do działania. Robię teraz szybciutko swatcha, nawet go nie używałam. Więc zobaczymy. Było napisane I tak, wstrząśnij przed użyciem. Aplikacja pędzel, gąbeczka, palce. Ja dzisiaj będę nakładała gąbeczką. Jest to dosyć wodnisty podkład, już widzę. Odcień ma ładny. Myślę, że trafiłam. Nie wiem, coś mi się dzieje, ostatnio trafiam w kolory. Wygląda tak, to jest 800, tak, 800 vanilla odcień. No taki może zbyt jasny to nie jest. Nie wiem, czy to jest najjaśniejszy w gamie. Wydaje mi się, że tak. No on jest neutralny, nie jest ani żółty, ani różowy, po prostu neutralny i już widać tutaj, że ścieka. To przechodzimy teraz do działania. Wezmę sobie go tutaj na moją plastikową platkę. Bazą moją dzisiaj jest po prostu mój krem nawilżający, którego zawsze używam. I wklepuję go sobie tutaj. Wow! Powiem wam, że krycie na pierwszy rzut oka ma bardzo fajne. Może odcień jest minimalnie dla mnie. Tak, on jest troszeczkę za ciemny dla mnie. Ale to nic, ja sobie go jakoś tam ogram. Bardzo szybko udało mi się pokryć pół twarzy. No niesamowicie, ale się rozkłada wspaniale. Wygląda jak druga skóra. Wow! I daje taki świetlisty efekt. Widzę, że na drugą stronę twarzy będę musiała sobie jeszcze dołożyć trochę tego podkładu, bo już tutaj bardzo malutko mi zostało na mojej platce. Ale on też to jest właśnie bardzo wodnisty podkład. Może ja sobie zrobię teraz takie ciapki, a następnie będę rozprowadzać podkład gąbeczką. To może mi zje mniej podkładu. No podkład rozkłada się bardzo szybko. Wtapia się również w skórę. Co sądzicie? Mi się podoba. Zaraz was zbliżę, żebyście zobaczyli. Ale najpierw nałożę jeszcze korektor pod oczy. Troszkę go jeszcze tutaj muszę przeciągnąć na szyję. Nie zauważyłam, żeby ciemniał. Wow, podkład wygląda... Wezmę sobie lusterko bliżej. Podkład wygląda jak druga skóra. Naprawdę. Przybliżę was troszeczkę. Fajny efekt daje, prawda? Mi się bardzo podoba. Ok, teraz przechodzimy do korektora. Ja go mam w odcieniu 100 Fair. Korektor wygląda tak. Jest dosyć ciężki, powiem szczerze. Ma bardzo ładną tutaj taką końcówkę złotą. Jest w takim standardowym aplikatorze. I teraz Wam pokażę odcień. Odcień 100 wygląda tak tutaj. No, to również nie jest jakiś bardzo jasny. Ale wydaje się gęsty, czyli myślę, że będzie fajnie krył.
Nie nakłada się go jakoś bardzo dużo na pędzelek, więc trzeba się troszeczkę namachać. Właśnie widzę, jak daje blask, no on ma być też nawilżający. I rozprowadzam sobie go dalej. No, korektor połączył się bardzo ładnie. Skóra wygląda na taką nawilżoną pod oczami. Nie kryje w 100%, to już od razu mogę powiedzieć. Ja sobie go spróbuję troszeczkę dołożyć tutaj i zobaczymy, czy to coś da. No, myślę, że druga warstwa zwiększyła krycie. Teraz biorę ten puder pod oczy z HEAN, Secret Brightening Eye Powder i będę sobie przypudrowywać okolice oczu. To jest naprawdę świetny puder pod oczy za niewielkie pieniądze. No, bardzo ładnie wygląda. I teraz będę używała tego pudru. Tego pudru w ogóle nie znam. On tutaj jest jeszcze zaklejony w ogóle. Ciekawe, jaka jest pojemność. 7 gramów. Czyli no nie jest jakiś bardzo duży. Już czuję, że pachnie. Muszę go sobie tu troszkę wysypać. Ma taki jasno-beżowy odcień. Naprawdę bardzo ładny, taki neutralny. Pachnie słodko. Troszeczkę jest perfumowany. A nie jestem w stanie w tym momencie określić, czego to jest zapach, ale jest to przyjemny zapach. No jestem ciekawa. Biorę gąbeczkę, tutaj tak jakby tupeczkę gąbeczki i będę sobie teraz wklepywać tutaj centralną część twarzy. Jestem bardzo ciekawa, czy ten puder zniweluje mi chociaż troszeczkę widoczność porów. Teraz sobie wezmę pędzel po prostu taki duży, puchaty i omiotę resztę twarzy. Lustereczko, powiedz przecie, prawda? Zobaczymy. Bardzo ładnie, w sumie ten podkład wygląda bardzo ładnie. Puder, no zmatowił twarz oczywiście. Ale jest taki delikatny blask. Przebija przez niego, więc to mi się bardzo podoba. Myślę, że teraz nawet ten odcień się bardzo nie odznacza od mojej szyi.
I wiecie co? No jest Photoshop na twarzy, naprawdę widać, że ta cera jest taka wyblurowana. No póki co bardzo mi się podoba, naprawdę. Ok, moi kochani, zrobię sobie szybko brwi i wracam do Was. Ok, kochani, wracam do Was już z brwiami i przechodzimy sobie do makijażu oczu. Tutaj akurat chyba nie ma żadnej nowej palety z HEAN, która by wyszła w ostatnim czasie. Jednak ja mam tą paletę jeszcze ze współpracy z Nataliebeautyyy i ja jej jeszcze nigdy nie używałam. Więc dla mnie będzie to dzisiaj pierwsze użycie i zrobię sobie nią taki jakiś tam nieskomplikowany makijaż. I przechodzimy szybciutko do twarzy, ponieważ tam mam naprawdę fajne nowości. Jak paletka wygląda, to pewnie już wiecie, że ma lusterko i zawiera bardzo ładne, kolorowe cienie w środku. Fajne jest to, że można ją sobie tak składać i że zawiera matowy, beżowy cień. Naprawdę super. Natalia, nie znam Cię, ale bardzo cieszę się, że wydałaś paletkę, w której jest matowy, beżowy cień. Ok, moją bazą dzisiaj pod cienie będzie ten korektor z L'Oreal. Ja go bardzo lubię, bo on fajnie kryje i zastyga i długo się tak jakby utrzymuje i cienie fajnie właśnie trzyma. Bazę mam już nałożoną. Teraz sobie zmatowię łuk brwiowy tym cieniem Vlog, czyli tym takim beżowym. I teraz cieniem Tea, czyli tym takim przejściowym brązem, będę sobie budować załamanie powieki. Nawet nie wiem, jak te cienie pracują, bo jeszcze nigdy ich nie używałam. Aż wstyd się przyznać, naprawdę. A pędzelek, którego używam, to jest Hakuro J880. Ja uwielbiam tą nową serię pędzli z Hakuro do oczu. Są naprawdę świetne. Następnie biorę cień pastel i ten lipstick. Pastel będę nakładać jeszcze tym pędzelkiem. Chcę po prostu nim tutaj ocieplić to załamanie jeszcze. O tak, super. On robi zupełnie to, co ja chcę. Naprawdę, jak do tej pory, to świetnie pracuje mi się z tymi cieniami, naprawdę. Chyba nigdy nie miałam styczności w ogóle z cieniami z marki HEAN. Muszę się nimi bardziej zainteresować. Ok, teraz biorę taki mniejszy pędzelek, on jest taki niby do blendowania, to ma EVA 227 i on jest taki troszeczkę splaszczony. Będę nakładała ten cień lipstick w zewnętrzny kącik, ale go już tak wtłaczam.
Przepraszam Was za hałasy, jeżeli jakieś słyszycie, bo ja mieszkam przy takiej dosyć ruchliwej ulicy. Niestety. I nie zawsze udaje mi się wszystko wytłumić w programie. Piękny odcień, taki biskupi trochę, nie? Bardzo mi się podoba. Ok, i teraz będę nakładała jakiś cień błyszczący. I nie wiem, którego użyć, muszę sobie zrobić ich swatche, bo one są wszystkie przepiękne. Wiecie, co zrobię? Teraz użyję cienia Candy Blair i Outfit. Zobaczę, jak się nałoży pędzelkiem. Jeżeli będzie się źle nakładał, to spróbuję palcem. Ale nakłada się bardzo ładnie. Jest to przepiękny odcień. Ok. I teraz przyszła mi myśl, żeby wziąć mniejszy pędzelek i użyć właśnie tego cienia Blair. Tutaj tak jakby wewnętrzny kącik, ale nie w sam kącik. Tylko go tak delikatnie przeciągnąć na środek. No, fajnie to wygląda. Teraz sobie jeszcze troszeczkę dołożę tak na środek właśnie tego cienia Candy. I żeby go tutaj tak połączyć razem z tym Blair. Delikatnie je przeciągam na siebie. Wow, ale piękne odcienie są to. I teraz biorę malutki pędzelek i będę tego cienia Outfit nakładała w wewnętrzny kącik. Tutaj. Wow, to jest sztos, to jest sztos. Jak one się te cienie błyszczą w ogóle. Prawie tak jak turbo pigmenty. Naprawdę super. Teraz wezmę pędzelek Zoeva 231 i użyję tego cienia Inka, czyli to jest taka ciemna kawa, jak Inka, i będę chciała tutaj sobie troszeczkę przyciemnić zewnętrzny kącik. No, bardzo fajnie się przyciemnił. Super. Cieszę się bardzo, wow, naprawdę. Teraz wracam do tego największego pędzla, którym budowałam załamanie i sobie będę chciała tutaj troszeczkę rozetrzeć to wszystko ku górze. I przechodzimy teraz do dolnej powieki. Czyli tak, biorę sobie ten cień in Lipstick i tutaj zaczynam od zewnętrznej części powieki.
O, naprawdę podoba mi się ten makijaż. I teraz kącik wewnętrzny. I tak się zastanawiam między kurczę ten Travel i Smoothie. Zielony i ten taki, może zielony to nie będzie tutaj do końca pasował, ale to spróbuję tego smoothie nałożyć właśnie malutkim pędzelkiem na dolną powiekę. I wracam do tego malutkiego ołówkowego pędzelka i biorę cień Outfit i go tutaj już tak pakuję dosyć dużo w wewnętrzny kącik. I przyciemnię sobie troszeczkę jeszcze dolną powiekę tutaj w zewnętrznym kąciku tym cieniem Inka, tak samo jak i na górze. Super. Zrobię sobie jeszcze linię nad linią rzęs tutaj na górze również tym cieniem Inka, żeby zagęścić sobie optycznie rzęsy. Nie mam jeszcze żadnego tuszu właśnie z Hean. Szkoda, bo słyszałam, że są fajne. No fajnie. I to teraz zostało mi po prostu wszystko razem rozblendować. Mam tutaj taki malutki, czysty pędzelek i będę sobie tutaj blendować wszystko, żeby to wyglądało spójnie. Powiem Wam, że makijaż podoba mi się bardzo. Użyję teraz jeszcze kredki na linię wodną. Mam tutaj kredkę z Eveline IMAX Precision. To jest chyba jak nowa kredka. Taka właśnie w tym odcieniu. Ok, kochani, rzęsy mam już wytuszowane. Mam jeszcze tą paletkę właśnie z Hean, ze współpracą z Nataliebeautyyy. Ona mi się tutaj rozświetlacze mi totalnie popękały, więc ją musiałam sklejać. I ona jest świetna, używam jej często, ale dzisiaj mam zupełnie inne nowości do makijażu twarzy. Niedawno wyszły takie bronzery właśnie z marki Hean. Pro Contour się nazywają i one tutaj mają takie rzeźbione twarze. Ja mam dwa odcienie, było ich chyba cztery, tak mi się wydaje. Mam odcień 400 Cappuccino, to jest ten, on jest taki neutralny, ciepły, fajny do ocieplenia twarzy. I odcień mam 402 Almond, czyli migdał. On już jest taki chłodniejszy, teraz wam pokażę je obydwa obok siebie. To jest numerek 402 Almond, a to jest 400, tak, Cappuccino. Więc widać, ten jest cieplejszy, ten jest chłodniejszy. I one pachną, słodko pachną, ale przypomina mi to coś.
Kurczę, no nie wiem, to jest taki typowy słodki zapach kosmetyków. Myślę, że zacznę od tego 400 cappuccino, bo on jest cieplejszy i będę sobie ocieplać twarz. Użyję pędzelka z Bdellium Tools 990. I wiecie, jak go nabieram tutaj na pędzelek, to w ogóle nie widać osypu. Wow, fajnie, naprawdę. Więc zaczynam sobie tutaj ocieplać twarz. Może zaraz Wam jeszcze zrobię swatche po prostu na ręku tych obydwu odcieni bronzeru, żebyście sobie zobaczyli. No, fajny taki odcień do ocieplania. To jest ten numer 400 Cappuccino. Mam nadzieję, że tu sobie żadnej plamy nie zrobiłam. A jeżeli zrobiłam, to tu muszę drugą zrobić. Mam jeszcze tu taką typową paletkę do konturowania z Hean. Bardzo ją lubię, używam często, no ale dzisiaj akurat skupiamy się na tych nowych produktach. I teraz biorę sobie ten 402 odcień, on jest troszeczkę chłodniejszy i używam pędzelka taki, który jest bardziej zbity, to jest pędzelek z Glam Brush T120. Otrzypuję i sobie chcę tutaj tak jakby pogłębić konturowanie. Bardzo lubię ten pędzelek, naprawdę polecam serdecznie. Ok, powiem Wam, że z bronzerami naprawdę fajnie mi się pracowało. Zrobię Wam jeszcze swatche tych bronzerów. To jest odcień 400, a to jest odcień 402. Myślę, że dobrze widzicie różnicę. Róż, jaki mam, to jest róż z Hean Pure Silky Blush. Ja mam go w odcieniu 102 Frozen Rose. To jest ten odcień tutaj. Taki zgaszony róż, jak ja lubię. On też pachnie, ale on już inaczej pachnie. Powiem wam, że bardzo mi się podoba ten makijaż oczu dzisiaj. Okej, róż nałożony, ale róż to akurat nie była nowość, ja go znam, naprawdę bardzo go lubię. Mamy dwa nowe rozświetlacze z Hean, serii Glam Highlight Powder. Ja mam dwa odcienie. 202 Lychee Glow i 204 Gold Glow. I powiem wam tak, że na pierwszy rzut oka one obydwa są ciemne. Jest jeszcze jeden, który wydaje się być jeszcze ciemniejszy, I to są wielofunkcyjne rozświetlacze do twarzy i ciała. Zobaczymy. Ja dzisiaj na szczęście nigdzie nie wychodzę, więc jeżeli będzie to źle wyglądało, to i tak zostanę w domu. Mam takie dwie miotełki, więc sobie je użyję do rozświetlaczy. Zrobię Wam jeszcze swatche tych rozświetlaczy. Powiem Wam, że teraz jak tak patrzę, to może jednak nie są one takie ciemne. To jest ten Glow, Gold Glow, a to jest Lychee Glow. O ile się nie mylę? Nie, dobrze mówię. To jest Gold Glow, Lychee Glow. No ten jest bardziej różowy taki. Myślę, że ten Gold Glow na pewno <laughs> będzie dobry, ale dobra, lecimy z tym. Czyli biorę ten Gold Glow. Nakładam. Wow, ale błysk piękny. Przepięknie się błyszczy. A tak powiem Wam jeszcze, że ten podkład wygląda świetnie. Z tym pudrem. Naprawdę. O, chyba przesadziłam. O nie, co mi się ostatnio dzieje? Przesadzam z rozświetlaczami. I biorę, po tej stronie będzie ten Lychee Glow. I również biorę go tak pędzelkiem. Zobaczcie, to jest ten Gold Glow. No, on się wydaje być bardziej intensywny. Dołożę jeszcze tego Lychee Glow. Też się ładnie świeci, prawda? On już, nie wiem czy widzicie, że ten jest bardziej żółty, taki złoty, szampański, a ten już daje różową poświatę. A nałożę sobie jeszcze ten różowy tutaj. Wow, ale się świecę. To nic, mi się podoba i to jest chyba najważniejsze w tym momencie. Mam jeszcze trzy pomadki z Hean. Są to matowe pomadki takie w płynie. O tak Wam pokażę. Mam odcień 609, 606 i 605. I zrobię Wam jeszcze swatche, jak one wyglądają. Zobaczcie, to jest numer Bollywood 609, następnie 606 Rouge i 605 nazywa się Swing. Myślę, że najbardziej to będzie mi pasował właśnie ten Bollywood. Chyba że dołożymy trochę tego cienia róż na sam środek. A może tak zrobimy po prostu. Piękny odcień. No, myślę, że do tego makijażu to całkiem fajnie mi będzie pasowało. Ok, i teraz nałożę jeszcze cienia róż na środek tutaj. Jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało.
Kochani, ogarnę się jakoś i wrócę do Was, podsumujemy sobie, jak wygląda ten makijaż i jak mi się pracowało z tymi kosmetykami. Hej kochani, wracam, już ogarnęłam się. Przechodzimy sobie teraz do podsumowania tych kosmetyków. I zacznijmy od podkładu i tego pudru i powiem Wam tak. No, jest masakra, czyli jest bardzo dobrze. Twarz wygląda jak po Photoshopie. Krycie jest naprawdę super. Odbija leciutko światło, co ja lubię. Naprawdę to sprawia, że twarz wygląda naturalnie. Będę używać na pewno częściej i zobaczymy, jak się będzie to sprawdzało dalej. Jeżeli chodzi o korektor, nie powchodzi mi w żadne zmarszczki. Stopień krycia jest taki średni do prawie pełnego, średni plus, coś takiego. Mi to zupełnie wystarcza. Skóra wygląda na nawilżono pod oczami, więc wygląda zdrowo. Super, więc HEAN, fajnie, że stworzyłeś taki produkt. Jeżeli chodzi o bronzery, bardzo dobrze mi się z nimi pracowało, nie robią żadnych plam, a jeżeli się go nałoży za dużo, to bez problemu da się go rozetrzeć i już nie ma plamy, więc no polecam serdecznie. Fajnie, że jest 4 odcienie, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, no to jest akurat wielkie zaskoczenie dla mnie, bo byłam pewna, że żaden mi się nie sprawdzi, bo wydawały mi się bardzo ciemne w opakowaniach, więc nie przestraszcie się od razu, tak jak ja to zrobiłam. Mówię, o nie, Boże, masakra, one będą ciemne, ale w ogóle dlaczego takie ciemne? HEAN, czemu ty to zrobiłeś? No ale na twarzy to jest Golden Glow. Nie, Gold Glow. Wygląda tak. A tutaj jest Lychee Glow. Bardzo, bardzo, bardzo fajne rozświetlacze. I chyba, nie wiem, 15 zł kosztuje jeden, więc chyba nie muszę nic więcej mówić. Jeśli chodzi o te pomadki, to za długo ich na ustach nie mam. Widzę, że zastygło to właśnie na mat. Czuję je na ustach, no bo to są jednak matowe pomadki. Troszeczkę się może klei ta warstwa jeszcze, ale pewnie to jeszcze po prostu musi wyschnąć i później będzie dobrze. Odcień przepiękny. Nakładało mi się bardzo dobrze, one mają taką leciutką konsystencję, jaką ja lubię, więc fajnie. I myślę, że nic tutaj... Aha, jeszcze cienie. Cienie. Powiem wam tak. No jest po prostu sztos. Ja nie wiem, czemu ja tak długo czekałam z użyciem tej palety. Od dzisiaj leży u mnie tutaj na wierzchu, na toalecie. Będę jej używać naprawdę często. W sumie nie powinnam się spodziewać niczego innego od Natalii, bo Natalia robi przepiękną robotę, przepiękne makijaże i zna się na tym, więc nie mogłaby stworzyć kiepskiej palety.
No cieszę się, że ją mam i makijaż oczu dzisiaj podoba mi się bardzo i myślę, że go też będę odtwarzać. Może troszeczkę pokombinuję jednak z tym niebieskim, zielonym, zobaczymy. Moi kochani, chyba to już wszystko. Mam nadzieję, że tutaj, tak jak patrzę, niczego nie pominęłam. Mam również nadzieję, że podoba Wam się filmik, że zostawicie kciuka do góry i że spotkamy się w następnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!